Dobry wieczór. Państwu spod znaku wodnika. Wodnik. Walczymy o coś. Zasięgamy opinii. Zasięgamy opinii lekarskiej. Twierdzimy, że coś właściwie nie ma sensu, potrzebujemy innych. Wodnik potrzebuje tutaj pomocy, ponieważ sam nie jest w stanie sobie pomóc. Jest potrzebna jakaś interwencja, jakiegoś rodzaju wsparcie innych, ponieważ chwilami ma się wrażenie, że się odchodzi od zmysłów. Jest bardzo zaburzona emocjonalność wodnika, dość znacząca niestabilność emocjonalna. I należałoby po prostu się poradzić, z kimś porozmawiać. A co za tym idzie wszystkim? Czyli krótko mówiąc, wodnik w potrzebie. Teraz, jakiego rodzaju to jest potrzeba? Mam pokazaną sytuację takiego skondensowania się w sobie, ale to w kategoriach przyszłości, żeby to zrobić po to, żeby można było rozwiązać problem. Bardzo dużo tutaj jest jakiegoś cierpienia.
Sprawy rodzinne na pierwszy taki rzut. Sprawy rodzinne, gdzie właściwie należy, może nie należy, tutaj opłakuje się jakiegoś mężczyznę. Jest pokazane odejście, ale nie mam tutaj pokazanych energii zmiana stanu, czyli że po prostu śmierć fizyczna. Tego nie mam. Natomiast mam tu pokazane też taki problem bycia samemu ze względu na zabranie pieniędzy, ograniczenie dostępu do pieniędzy. Jest to tutaj robione z zemsty. Jest to tutaj robione, żeby dopiec, żeby pokazać, kto jest silniejszy, kto jest ważniejszy. Czy w tle są pieniądze. Wartość człowieka określa się poprzez to, ile ma pieniędzy. To jest tego rodzaju sytuacja. I tutaj pokazuje się osoba, która jest odcięta od tego, właściwie bez środków do życia lub z bardzo ograniczonymi i dlatego jest tutaj ucieczka do innych ludzi. Wodnik jest bezradny. Czuje, że nie ma szans z tą osobą. Potrzebuje pożyczkę, potrzebuje rozmowy, potrzebuje najbardziej tego wsparcia finansowego, żeby stanąć na nogi. Pokazują mi się dwaj mężczyźni, którzy mogliby pomóc, ale jeden z nich mógłby, to byłaby taka pomoc, tak, pomogę ci, pożyczę ci, ale bardzo by się niecierpliwił o termin zwrotu. Tak, on wyciągnie rękę do wodnika, ale jednak jego niecierpliwość i taka, mogę to nazwać chytrość na pieniądze, gdzieś też by krążyła.
Oczywiście <clears throat> to może iść w drugą stronę, to znaczy, że wodnika się poprosi o pomoc. Aha, termin zwrotu to w takiej konfiguracji, jeżeli to wodnika się prosi o pieniądze, to ta osoba będzie rzucać terminami, kiedy odda te pieniądze. W sensie, że jak najszybciej albo do pierwszego następnego miesiąca, albo koło 15, albo pod koniec miesiąca. Tutaj jest rzucanie takimi propozycjami, kiedy dokładnie odda się te pieniądze. Należy zwrócić uwagę, kogo się prosi o tę pomoc. W przypadku scenariusza numer 1, to znaczy, kiedy to wodnik potrzebuje. Należy się dobrze zastanowić, do kogo się idzie po pomoc. Nawet jest pokazana taka pomoc w sensie pożyczka, chwilówka, kredyt. Nawet to jest tutaj brane pod uwagę. Najbardziej, <clears throat> no tu nawet są prawnicy, adwokaci, sędziowie. Tak więc tutaj jest najbardziej wyczuwalna sprawa o podział majątku, bo nie ma małżeństwa, skończyło się małżeństwo. Więc tutaj okołosądowe sprawy, spadkowe, podział majątku i pożyczka. Już z zewnętrznych źródeł. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękuję.